Działalność pisarska Anny i Tadeusza Pabisów to osobny rozdział życiowy. Anna Pabis napisała 8 książek: Ciernista droga, Libuskie ballady, Ziemia gorlicka na tle legend, Matka Agata, Ksiądz Bernard Koszyk, Ziemia Biecka w legendach i inne. Wydała też 15 tomików poezji, opublikowała ponad 150 artykułów w czasopismach naftowych i w prasie regionalnej. Za swą twórczość otrzymała wiele pochwał, nagród i wyróżnień. Autorka występuje na antenie Polskiego Radia i Telewizji, bierze udział w wieczorkach literackich, wystawach i kiermaszach.
Tak jak mąż zajmuje się pisarstwem, pierwszą taką książeczkę, startowałam tą książeczką, to uznanie było biskupa Górnego. Jakoś z mężem mamy taki dar.
To była, jak zacząłem pisarstwo, tu gołąb 82, to lotnicza jest. Później było Śladami gorlickich naftowców.
Tadeusz Pabis napisał 20 książek: Wspomnienia nafciarza, Tu gołąb 82, pozwólcie lądować, Saga rodu Pabisów, Moje lata młodości, Śladami gorlickich naftowców, Szlakiem jasielskich naftowców, Gorlickie zagłębie naftowe, Półtora wieku temu i wiele, wiele innych. Napisał też 2 tomiki poezji, opublikował ponad 200 artykułów w czasopismach naftowych i regionalnych. Za swą twórczość otrzymał wiele nagród i pochwał oraz wyróżnień. Autor występuje też często na antenie Polskiego Radia i Telewizji. Z racji, że muzeum posiada unikatowe dokumenty, służy bardzo często studentom podczas pisania prac dyplomowych i licencjackich. Państwo Pabisowie są honorowymi członkami kilku stowarzyszeń i klubów: Miłośników Ziemi Kobylańsko-Dominikowickiej, Towarzystwa Przyjaciół Biecza i Ziemi Gorlickiej, Klubu Seniora Naftowca w Krakowie i Klubu Literatów i Artystów przy Domu Kultury w Krośnie. Anna i Tadeusz Pabisowie, wielcy ludzie z niewielkiej miejscowości Libuszy. Ludzie, którzy ciężką pracą i wysiłkiem zasłużyli na słowa uznania. Swoją działalnością utrwalają pamięć o przodkach, sami bez wątpienia zapiszą się w pamięci potomnych, pozostawiając ogromny wkład w naszą kulturę.
W maju 2006 roku podczas kolejnego spotkania w klubie seniora naftowca w Krakowie prezes klubu, profesor zwyczajny, doktor habilitowany inżynier Karol Wojnar poddał myśl budowy obelisku dla zasłużonych twórców z Libuszy, Anny i Tadeusza Pabisów. Profesor w ciepłych słowach powiedział: Moi kochani, wiele serdeczności, wyrazy uznania za wasz trud. Sądzę, że ten obelisk będzie za wasze zasługi dla was, moi kochani. Równocześnie dołączam moją skromną cegiełkę na jego budowę. Projekt profesora został przyjęty jednogłośnie i dzięki ofiarnym naftowcom został zrealizowany. W dniu 1 września 2011 roku w skansenie naftowym w Libuszy stanął obelisk kamienny. Na obelisku zamieszczono logo muzeum oraz tablicę ze zdjęciami twórców z następującym tekstem. Ku pamięci. Jest takie miejsce w Libuszy, gdzie można odetchnąć historią, poznać zapach nafty, gdzie pasja i praca splotły się w jedno, zaowocowały niezwykłym związkiem dwojga pasjonatów pisarstwa, poezji i historii, strażników tradycji i kultury, ludzi o wielkich sercach, niespotykanej energii i sile woli. Anna i Tadeusz założyli w 1977 roku Muzeum Przemysłu Naftowego i Etnografii w Libuszy, które ponad 35 lat prowadzili. Ukochali tę ziemię i pragną tu pozostać na zawsze ku pamięci potomnych. Projekt profesor zwyczajny, doktor habilitowany inżynier Karol Wojnar.